Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak słaby tetraplegik jeździ Passatem B5. Serdecznie zapraszam do oglądania. A teraz w drogę. To wciskamy hamulec, drive i jedziemy. Oprzyrządowanie, jakie używam, to RGH2. Dobra, jak ruszam? Lewą ręką wciskam hamulec, a prawą wciskam drive. Puszczam hamulec, przekładam rękę na oprzyrządowanie, lewa ręka na kierownicę, dodaję gazu i jedziemy. I hamujemy. Zauważcie, że oprzyrządowanie jest tak założone, aby przy hamowaniu ręka była prosta w łokciu, bo wtedy mam większą siłę, aby hamować. Bo wiadomo, że jak się nie ma prostownika, no to hamując na zgiętej ręce jest dużo trudniej. Są dwa sposoby nałożenia ręki na oprzyrządowaniu. Mogę w ten sposób, że dodaję gazu, o, i tak hamuję. Na początku uczyłem się tak jeździć, że tak dodawałem gazu i tak hamowałem. Tylko że mając rękę w tej pozycji, trudniej jest dodawać gazu, bo musimy ją bardzo, tę rękę przekręcić. W czasie jazdy łokciem opieram się o podłokietnik, a lewą ręką opieram się tutaj o drzwi i trzymam kierownicę. O, i to jest bardzo wygodna pozycja. Bardzo stabilnie się czuję i mogę tak jeździć nawet kilka godzin. Jeśli mam na neutralu, a chcę szybko włączyć drive'a, mogę zrobić to tak. Ponieważ jest sekunda na wciśnięcie drive'a po wciśnięciu hamulca.
To teraz się troszkę przejedziemy, pokażę Wam, jak pokonuję ronda, jak skręcam, jak hamuję. Także zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, odpalimy sobie teraz samochód. Wycieraczka. Wciskam hamulec, drive. Światełka już się automatycznie włączyły, ponieważ wcisnąłem hamulec. Wciskam dźwignię i jedziemy. Włączymy sobie ogrzewanko, wystarczy wcisnąć tylko wiatraczek i już. Dobra, wjeżdżamy teraz do miasta. Zmienię sobie pas. I pokażę Wam teraz, jak jeżdżę na krzyżówkach, jak pokonuję ronda. Także zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, skręcimy sobie w lewo. Mamy zielone światełko. Dobra, lekko hamuję. Pomagam sobie prawą ręką. O. I jedziemy dalej. Dobra, znowu dojeżdżam do ronda. Troszkę trzeba przyhamować. Pomagam sobie prawą ręką. Lewą wciskam kierunek. O, i już skręcamy. I minęliśmy rondo i jedziemy dalej. Dobra, dojeżdżamy teraz do krzyżówki. Mamy czerwone światło. Trzeba przyhamować. Możemy sobie wrzucić na neutrala. Chwilę odpocząć. Dobra, mamy zielone. Jedziemy. Wciskam kierunek w prawo i jedziemy. Teraz się zatrzymam, bo pan przechodzi przez pasy. Dobra. Przeszedł, możemy jechać dalej.
I znów mamy kolejne rondo. Po rondo akurat przejdziemy na wprost. Kieruneczek. I jedziemy dalej. Dobra, znowu mamy krzyżóweczkę. Tu sobie skręcimy w lewo. Mamy zielone. Ja trochę przyhamowuję, pomagam prawą ręką. O, i skręcamy. I jedziemy dalej. I już mamy czwarty bieg. I 60 na godzinę. Teraz sobie skręcimy w prawą stronę. Hamuję. Dobra, mogę wrzucić na neutral. Chwilę sobie poruszać nogami, aby wywołać spastykę, żeby później nie męczyła. Teraz pokażę wam, jak włączyć bieg jedną ręką. Wciskam hamulec, szybko wciskam drive i wciskam hamulec. I już mam zapięty drive. Tak to można zrobić jedną ręką. Dobra, mamy zielone, puszczam hamulec i jedziemy. O, i już mamy czwarty bieg. Dlatego automatyczna skrzynia jest bardzo fajna, a przede wszystkim jest bardzo potrzebna, gdy nie używamy nóg i jeździmy na oprzyrządowaniu. Jest to naprawdę mega ułatwienie. Nie trzeba się męczyć ze zmianą biegów, wciskaniem sprzęgła. Po prostu wciskamy gaz i jedziemy. A skrzynia sama sobie dopasowuje bieg, tak aby silnik pracował w jak najlepszych parametrach. Sobie przyhamuję, możecie zobaczyć właśnie, że hamuję z prostej ręki, wtedy jest mi łatwiej. A jak dodaję gazu, to się opieram o podłokietnik. Kieruneczek i jedziemy. Jak będziecie zakładać oprzyrządowanie do samochodu, to najpierw właśnie sobie posiedźcie parę dni w aucie, znajdźcie odpowiednią pozycję, tak aby czuć się jak najbardziej komfortowo. Ponieważ jeżdżąc w dłuższej trasie, ważne jest to, aby się szybko nie męczyć.
Czyli musimy wygodnie siedzieć, ale ważne jest to, aby też nam ręce się nie męczyły. Ponieważ, no wiadomo, cały czas trzeba wciskać jedną ręką gaz, a drugą ręką musimy trzymać kierownicę. Dlatego jest bardzo ważne, aby być w jak najlepszej pozycji. Ja trzymam rękę cały czas na podłokietniku, dzięki czemu też bardziej stabilnie siedzę w fotelu. Drugą rękę trzymam tutaj na drzwiach. I jest to dla mnie bardzo komfortowa pozycja i mogę tak jechać przez kilka godzin. I hamuję. Prosta ręka i hamuję z barku. I gaz. Oczywiście bardzo ważne jest utrzymanie w 100% pełnej sprawności technicznej samochodu, ponieważ kierując jedną ręką, no nie można sobie pozwolić na to, że auto nam będzie ściągało, czy będą jakieś luzy, ponieważ będzie nam ciężko utrzymać taki samochód na drodze. A po drugie jest to niebezpieczne, dlatego ja zawsze dbam o to, aby zawieszenie, układ kierowniczy, aby wszystko było w jak najlepszej kondycji, bez żadnych luzów, ponieważ jak widać mogę puścić kierownicę i auto prowadzi się jak po sznurku. I wtedy nie trzeba używać dużo siły na tak zwane kontrowanie auta, no bo auto się prowadzi, jedzie tam gdzie chcemy po prostu. Tutaj wydaje się, że zakręty są dosyć ostre, ale jak widać nie trzeba dużo skręcać. Wystarczy o 2-3 cm ruszyć kierownicą i już bierzemy taki zakręt. Także jadąc drogą nie trzeba dużo ruszać kierownicą. O, mamy teraz, jesteśmy poza miastem, mamy teraz 90 na godzinę i sobie leci. Dobra, teraz pokażę Wam, w jaki sposób zjeżdżam z głównej drogi w boczną. Będzie to zakręt 90 stopni. Także zobaczycie, w jaki sposób skręcam w drogę podporządkowaną. Mamy teraz 80 na godzinę. Spuszczam z gazu, auto już hamuje, wciskam kierunkowskaz Wiadomo, takie rzeczy trzeba przewidzieć wcześniej, żeby dużo nie hamować. Teraz troszkę shamowuję. Nic z tyłu nie jedzie. Shamowuję prawie do zera. Skręt. Gaz i jedziemy. I hamujemy. Gaz. I hamulec. Jak widzicie, podczas hamowania mam rękę zablokowaną i pod wpływem tej siły, wiadomo, siła mnie pcha do przodu, dzięki czemu jeszcze łatwiej mi jest docisnąć hamulec. Jak widać, nie lecę głową na kierownicę, ponieważ nie dość, że trzymają mnie pasy, to hamowując, odpycham się. Jeśli jest duży zakręt, mogę robić tak, że przyhamowuję, pomagam sobie prawą ręką, lewą przekładam, dodaję gazu i jedziemy dalej. Dobra, dojeżdżam do krzyżówki, włączam lewy kierunkowskaz, przyhamowuję, już skręcam sobie kierownicą, w lewo jedziemy. O. I gaz. Dobra, jest zakręt 90 stopni, wciskam kierunek. O, i lekko skręcamy, dodaję gazu i jedziemy dalej. Dobra, dojeżdżamy teraz do przejazdu kolejowego. Przyhamujemy. Dobra, nic nie jedzie, gaz. Dobra, znowu mamy zakręt 90 stopni w lewą stronę. Przyhamujemy, kieruneczek. Podać.
Dobra, teraz skręcamy w prawą stronę. O, i właśnie po to jest potrzebna gałka, żeby sobie zrobić cały obrót w prawą stronę. Dobra, teraz skręcamy w lewo.
Teraz przejeżdżamy przez tory. Jest chwila, aby poruszać sobie nogami, wywołać spastykę, aby nas później spastyka nie męczyła. Powoli przejedziemy. I ogień.
Mogę też sobie pomagać prawą ręką. O, skręcam. Mogę też hamować w ten sposób, czyli odwrotnie ręką. O. Tylko że w ten sposób trudniej dodać dużo gazu. Jeśli jeździmy małym gazem, no to może ręka być w takiej pozycji.
Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was na kolejne filmy, jakie będę dodawał na tym kanale. Jeśli nie widziałeś wcześniejszych filmów, to zapraszam Cię do przejrzenia tego kanału. Tam na pewno znajdziesz wiele ciekawych filmików, jak na przykład jeżdżę Vitarą w terenie, starym Mercedesem oraz inne przydatne patenty dla słabego tetraplegika. A teraz trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!